Cześć, tu Klub Strzelecki No To Cyk. Dziś będziemy sobie strzelali trochę daleko, 50 metrów. Może mi się uda to zbliżyć, niekoniecznie, bo tu nie mam zooma teraz, bo to z aparatu, ale mamy do dyspozycji tak. HW100 i drugi sprzęt Daystate Air Ranger. I tam będziemy strzelali. Zaraz będzie widać. Jeszcze zmierzymy sobie dystans. 50 metrów. Zobaczymy, czy jest możliwe to, żeby jeszcze raz, żeby nie było. Moment, jeszcze raz. 50. Pięknie. Idealnie. Czekaj, założymy teraz na pukawkę. No, momencik. Momencik. Momencik, panowie, bo teraz, aha. To nic, muszę zrobić.